Kiedy miałam piętnaście lat, często wybiegałam myślami w przód. Ciągłe siedzenie z głową w chmurach.
Mam dziada, Jagoda, on jest kolorowy. Tak? Tak.
I ta ogromna ciekawość tego, co ma nadejść. Wiele napisanych listów do mnie z przyszłości. Wtedy nie mogłam dostać na nie odpowiedzi. Dlatego dziś chcę powiedzieć Tobie to, co sama chciałabym wtedy usłyszeć. Może coś będzie dla Ciebie pomocą. Może coś będzie inspiracją. Po pierwsze, powiedziałabym, pielęgnuj swoją pasję. Wiesz, co chcesz robić w życiu. Czasem tracisz tę pewność, ale zawsze do ciebie wraca. Pasja to potężna rzecz. Doceń ten dar, bo nieraz pomoże ci przejść przez trudne dni. Choć to banał, naprawdę nie przejmuj się tym, co pomyślą i powiedzą inni ludzie. Zacznij się tego uczyć sama, bo szkoła nigdy nie da ci tej lekcji. Bądź zawsze sobą. Zapomnij o maskach. Tylko wtedy masz szansę spotkać ludzi takich jak ty. Liczysz na to, że zmiana szkoły i przeprowadzka zmieni dużo. Ale dopóki nie rozpracujesz pewnych rzeczy w sobie, zmiany zewnętrzne nie sprawią, że będzie lepiej.
Łatwo ci mówić, Jagoda. Łatwo ci mówić.
Mówisz, że masz jeszcze czas, żeby zacząć dbać o swoje zdrowie, ale to odwlekanie przeciąga się latami. Budowanie dobrych nawyków zacznij od razu, bo nie ma na to lepszego momentu.
Refleks. <laughs> Jagoda?
Tola!
Refleks.
Powierz Bogu swoją codzienność. Idziesz w dobrym kierunku, choć przed tobą droga, której teraz zupełnie się nie spodziewasz. Kiedy naprawdę będziesz potrzebowała pomocy, Bóg zawsze odpowie na twoje wołanie.
Wchodzisz w nowy etap. Obserwujesz, jak twoje decyzje wpływają na kształty codzienności. Mocniej dociera do ciebie fakt, że jesteś odpowiedzialna za swoje życie i ta świadomość może troszkę przytłaczać. Boisz się popełnić błąd, ale pamiętaj, błędy są lekcjami. Niezbyt przyjemnymi, ale potrzebnymi lekcjami. Odrabiaj je pilnie, żeby nie musiały się powtarzać. P S. Bądź tu i teraz. Nie czekaj na miłość, bo przyjdzie nagle, w najbardziej nieoczekiwanym momencie. A wtedy zacznie się kolejny rozdział w twoim życiu.